Masz tylko 60 sekund, ale właśnie w tej minucie może wydarzyć się cud. Jeśli czujesz, że potrzebujesz uzdrowienia, prowadzenia, odpowiedzi, ta modlitwa jest dla ciebie. Panie Jezu, przychodzę do Ciebie tak, jak jestem, z moimi lękami, moim bólem, moją pustką. Ty znasz moje serce. Ty wiesz, czego mi dziś potrzeba. Proszę, dotknij mnie. Ulecz to, co we mnie zranione. Uspokój to, co niespokojne. Rozświetl to, co ciemne. Prowadź mnie, gdy nie widzę drogi. Kochaj mnie, nawet gdy wątpię. Jezu, nie zostawiaj mnie. Amen. Zamknij oczy i powtórz to całym sercem. A jeśli ta modlitwa coś poruszyła, napisz Amen w komentarzu. Zasubskrybuj, jeśli chcesz codziennie zatrzymać się na 60 sekund z Bogiem. Bóg działa w ciszy, ale odpowiada w sercu.